Ja tego nie rozumiem. Stary, czaisz te tiktaki? To jest, ja widzę, że się tylko dziwisz, ale kardynał <laughs> dziwisz, no wiesz jak jest, no coś trzeba wyjaśnić to. To jest, trzeba, dobra, spadaj. On już sobie poszedł, ale ty nie idź i zostań do końca, bo dzisiaj będziemy oglądać TikToki, które, no ciężko mi będzie wyjaśnić, więc...
Wjeżdżamy, kolejna seria. Kotem. Jadą koty.
Ja kiedyś wymyśliłem mistrzów, a on koty, sztosy, kabanosy i co mogę powiedzieć? No robi wrażenie jak mister Krycha. Dobra, co to jest? Kawałek mięsa i kurczak. Czemu on wrzuca kawałek mięsa i kurczak z keczupem? To koniec? A zapomniał pokeczupować, bo oni są prawdopodobnie na Amazonii. A jak dobrze wiemy, piranie żyją w Amazonce i żywią się kurczakiem z keczupem. <laughs> Oczywiście, że tak. No, dzień dobry, panie. Dlaczego ta papuga mówi what the fuck? Ona mówi what a crab. What a crab. Ona pomyliła rybę z krabem. What a crab. Na bank jest what a crab. Doszedłem do sklepu i taki o kurde, myślałem, że to taki dmuchany dla żartu. A on tam w przyprawach. O co tu chodzi? Wydupiej. Czaisz takiego węża tam gdzieś w oregano znaleźć, posypanego papryką i anyżem? Bro, what the fuck is this thing? Co to jest? Co to? To jest zgredek, który nie dostał skarpety. Gredek jest wolny. Na mą duszę. To Harry Potter. On chyba siedział na ławce. Harry czarował język węży, Saja, Hasaszyn, wiesz jak jest. Dobra, mamy cheeseburgersa z maka i małego robaka, a właściwie 40 braci robakowych. Ja pierdyle. Dziabałbyś takiego McDonald'sa? Dlaczego nikt nie zadbał o to, żeby te mady nie wychodziły z wołowiny? I ty to potem żresz. Ten pies jest zły. Uspokój się, ciułałie. Ten ciułał jest agresywny. Czemu? Nie możesz atakować psa, rozumiesz? No, czemu agresywny? Ty na niego krzyczysz, on krzyczy na ciebie. Obronny jest, proszę bardzo. Wiecie, Husky raczej by tak nie zareagował. Husky by ci łapę, a on tylko...
Wiesz, o co chodzi, ale powalczy. Dobra, tutaj mamy siostrę Rafatusa, która prawdopodobnie przy świecę pod ścianą. To co to? Ona robi krzesło z siebie, możesz jej usiąść na żebra od tej strony. Bezpośrednio. Jak można zrobić takie krzesło świecą? Interesujący kot. Co on robi? Nie wiesz, czy chcesz iść do góry, czy na dół. On... A, tu cię zaczepia, prawda? Chce cię wystraszyć. Jeb. I nie wyszło. A on tu już czeka. Meh. Czeka, żeby cię wystraszyć. O! Strzaił się. He, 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 he. Czyli po prostu kot, który lubi grać nie tylko w Makao, ale również w takie sprawy wyszukiwawcze. Jest Sherlockiem Holmesem wśród kotów. Okej, czyli wyrzuca butelkę. Czemu on nie ma... Co ty od... O, ma buty z Gesa, damu. Przepraszam, proszę pana, nie może pan iść sam. Mam tu dla pana sam karton. Wyrzuć jeszcze ten karton do śmieci. Kolejna butelka. A, masz drugi but w sensie. Ja. Co się dzieje? Co? <laughs> Właśnie wybuchła mi głowa. Ja też wiedziałem, że to się nie skończy na daniu mu butów z Gesa, tylko po prostu zapomniałeś drugiego. Myślałem, że to będzie na zasadzie już wynosisz śmieci, wynieś kolejne. Nie robi się z tego żartów, kup mu te buty. A ten tu wyskoczył z Kacwego, nieważne. Kapsuła tsunami, czyli jeżeli chcesz przeżyć tsunami...
My survival capsule for tsunami survival. Trixie, you wanna come on?
Her newest investment?
Nie jestem gotowy.
A peculiar 300-pound pot
O kurde. O kurde, razem z psem.
to protect her and little Trixie if and when the unthinkable happens.
Czy to będą jakieś obroty?
But this two-person secure and airtight safe from whatever forces of nature are churning and swirling outside.
3, 2, 1, kręć. Ty pokaż, jak działa, bo wyobraźcie sobie, jeżeli teraz do tej kabiny byłaby jakaś nieszczelność i zaczęłaby gdzieś tam nabierać wody do środka. To nie jest bezpieczne. W każdym razie ja bym w to nie wszedł.
That's the
O co?
Teddy Honks.
To jest Teddy? Co to za kot?
Hey, Teddy. How are you?
Jego kumpel.
Teddy Honks.
Honk, honk. Co to za rasa?
Hey, Teddy.
Tak swoją drogą.
How are you?
To są jakieś nosacze kocie?
Teddy Honks.
Kocie nosacze na bank. Nasz kot obrócił się w płyn i zniknął pod drzwiami. <laughs> Czyli wodokot to się nazywa. I on po prostu ma tak, kurde, nie ma kości, że może iść gdzie chce. On jest po prostu grubo kościsty. No, kot to ciecz, tak, kot jest cieczą ogólnie. Czyli ktoś płynie motorówką, a tu oj, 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 aj, aj, aj. Cześć, czy ty możesz to zrobić?
Hey guys, can you do this?
Co ty odpieprzysz? Nie, nie, nie.
Hey guys, can you do this?
Moja siostra tu umie. Czy umiesz to zrobić? Nogi se
Present them. Hey guys, can you do this?
Miałem to kiedyś, kości mi się zostały. Jestem już stary. No no z tym palcem. No. No. No wychodzi mi. To jeszcze. Aha, na płasko, proszę bardzo. Balet mistrz, okej. O, w lewej umiem. <laughs> Normalnie. <laughs> Tak to się robi. Ty. Dobra, sypiesz kakao do mleka, ono się będzie unosić na powierzchni, to jest oczywiste, bo mleko jest zimne. Nie tak się robi kakao.
<laughs> To tak działa? Człowiek uczy się nowych rzeczy. Całe życie. Dobra, co ty tu robisz? Kurczak w cieście z makaronem. Ale przepyszny posiłek. Co ty tu jesz? Co ty zawijasz? Legenda głosi, że chłop nadal w szoku. Czyli co? On po prostu farsz bezpośrednio do pieroga i bez gotowania. Jeb se sajgonkę zrobił w real time, w prawdziwym życiu sajgonka. A tamten mówi, ja nie wiem, czy to w telewizorze. Oho, jesteśmy na Omeglu, proszę bardzo. Straszny hejho. Hejo. Zniknęła jego twarz, a to był ktoś znany prawdopodobnie. It's fake? Hi, how are you? Kim ty k***a jesteś? Co to jest? Czemu on się śmieje bez emocji? Patrzcie. Tak się da, jest, właśnie sprawdziłem.
Is that a baby in the road? Is that a baby?
Co? Czy to jest dziecko na drodze?
Is that a baby in the road? That's a baby in the road.
Baby in the road.
What the fuck?
That's a
That's a baby.
Dziecko na drodze.
baby in the road.
Dziecko na drodze.
Oh my God.
Gdzie?
Stop, babe.
I'm getting up to it. I'm obviously not gonna hit the baby.
Holy shit. Holy shit.
Gdzie ono? Ono szło na zbieranie plonów pszenicznych. Uważajcie na... Hej, przepraszam, czy to pańskie dziecko? Bo jak nie, to biorę. <laughs> Bo jak nie, to biorę. Normalnie zabieram ze sobą.
If you jump in muddy puddles, you must wear your boots.
Jeśli skaczesz w kałuży z błotkiem, musisz założyć buty. Dobra, ściągnęła pantalony, baleriny. Teraz zakłada tamte buty. Jednak te czarne.
Peppa? Peppa?
Ona nie lubi gumiaczków. Kalosze poproszę, no.
What are you gonna do?
Co z tym zrobisz? Dostaniesz. Okej, klapsu, klapsu z kija.
Jump in muddy puddles.
<laughs> I kalosza jest niczyja. Respekt, o co tutaj chodzi? O kuźwa, jakie aha. O, miała go pocałować. Tu jakieś sztuczki, rym, cym, cym. Proszę bardzo, ten tutaj trafił kartą między płyty. Jak? Reklamy gier mobilnych, dawaj. I teraz gonią go ci ukona, simia frita. Jeb bokiem, tu tak... O, podziel na dwa. Aha, bo to jest gra, w której zbierasz te... Dobra, nie trafiasz na żołnierzy, elegancio, Francio. Czy oni cię nie zaatakują? Co ty gadasz? To jest w sumie jeden z łatwiejszych poziomów, dopiero 11, także już bez przesady. Wszystko razy dwa. Łopanie, ile tych ciastek dla wszystkich ludzi? Łatwe, easy gierka. Oho, what the fuck. Jesteśmy w Ameryce Północnej, dobrze powiedziałem? Jezu, jak strzeliłem gdzie jakąś kaszanę, albo południowej, nie, północnej chyba. Dobrze, to jest Meksyk, prawda? Lewa strona gdzieś, może i Meksyk, może jeszcze Stany. O, czy to jest Area 51? Tam była czyjaś twarz. O, nie dość, że była twarz, to jeszcze nam pokaże coś innego.
To chyba, o, tu, o, we are here. Tutaj coś się wydarzyło na ulicy. Jakieś kręgi w zbożu. Oj, nie panikuj, oni lubili czupa czupsy. Czupa czupsy chcieli tutaj otworzyć firmę z lizakami, żeby się kręciły. Można... I to wszystko usypane z... Gdzie jedziesz? No tyle, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej TikToków, w których nie wiem, co się wydarzyło, <laughs> nie wiem, co powiedzieć, kurczak z ketchupem, bo jestem panem kotem. No to zostawiacie łapeczki w górę, odcinki codziennie o 15 w weekendy o 10. I tyle, trzymajcie się, mistrzowski łokieć. Na razie.